Learner's Dictionary, Part thirty-nine.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Afternoon. Can we meet tomorrow afternoon?
Can we meet tomorrow afternoon?
Czy możemy się spotkać jutro po południu? Jeszcze raz.
Can we meet tomorrow afternoon?
Can we meet tomorrow afternoon?
Czy możemy się spotkać jutro po południu?
Kolejny przykład.
Afternoon. The children played outside a sunny afternoon.
The children played outside a sunny afternoon.
W słoneczne popołudnie dzieci bawiły się na świeżym powietrzu. Jeszcze raz.
The children played outside a sunny afternoon.
The children played outside a sunny afternoon.
W słoneczne popołudnie dzieci bawiły się na świeżym powietrzu.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, zwykle chodzę pobiegać po południu.
I usually go for a jog in the afternoon. I usually go for a jog in the afternoon.
I usually go for a jog in the afternoon. I usually go for a jog in the afternoon.
Słowo afternoon jest używane do określania pory popołudniowej, zazwyczaj od godziny dwunastej w południe do zachodu słońca lub do godziny osiemnastej.
Whose passing has brought a who's who of mourners on this chilly afternoon.